No hej kochani, jestem już w mieście dzisiaj. No pogoda poprawiła się, nie ma burzy, nie ma deszczu, nie ma wiatru. I tutaj przyszłam nad taką, nie wiem jak to nazwać, rzeczkę, nie rzeczkę i przyniosłam ptaszkom jedzonko. Jejka, spójrzcie, jak one pięknie jedzą. Śliczne te kaczuszki. Zobaczcie, są blisko mnie. Tak, dam wam jeszcze. Ale ty nie gryź jego w ogon. Hej, dostaniesz jeszcze. Hu, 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 hu. Ale świetne. Już im zaraz rzucę jeszcze. O. Tutaj taki specjalny chlebek pokroiłam im w domku. I jabłuszko pokroiłam i zmieszałam to wszystko. O, zobaczcie, tu zaraz przyjdą. Tak. No chodźcie, chodźcie, gąsiorki, chodźcie. Tak. Zjedzcie trochę, patrzcie, jak za tym jedzeniem. No wszyscy chcą jeść, no tak, niestety. O, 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 o. Jaka młoda kaczuszka, widzicie tą, taką beżową? No nie możesz tak tutaj jej odganiać, niech ona też się naje. Chodź tutaj, nie bój się. No, no masz. <laughs> No dobra, zostawiam kaczuszki. Trochę sobie smaczka pojadły. Idę zobaczyć, co tam jest dalej, tak? No spójrzcie, jaki prąd rzeki. Jak ona bystro płynie. Ale wiecie co? W zeszłym tygodniu byłam tutaj na chwileczkę i ta woda była zupełnie inna. Inny kolor miała, zupełnie inny, zielony, a teraz ona ma taki jakiś taki żółtawy, zgniły kolor. No, zupełnie, to jest chyba ze względu na pogodę to się wszystko zmienia. No dobrze, tam już dalej iść nie mogę, bo tam są jakieś taśmy biało-czerwone nałożone. No dobra, idę na miasto, ok? Słyszycie szum tej biegnącej wody? Wspaniały. Hu, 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 hu. No.